Tutaj w środku jest moja dziewczyna w tym domku, a tutaj jestem ja. I dzisiaj będziemy mogli czytać w myślach. Patrzcie na mnie, czytam wam w myślach, widzowie. Wiem, o czym myślicie. O łapeczce w górze. <laughs> Ja wiem, tak, łapeczka w górę, kliknij łapeczkę. Wszystko widzę, my widzę wasze myśli. <laughs> Czytam wam w myślach. A teraz, teraz o, o subiku myślicie, tak? O subskrypcji, subskrypcja, kliknij na dole. <laughs> Z góry dziękuję każdemu, kto kliknął, fajnie. I dzisiaj będziemy też mogli czytać w myślach Patrycji, czyli mojej dziewczyny. Odmieńmy się i będziemy jej zaraz czytać w myślach, o czym myśli moja dziewczyna Pati, która tutaj się znajduje. Okej, wejdźmy się przywitać normalnie, jakby nigdy nic. Ona o tym nie będzie wiedziała, więc nic jej nie piszcie i nie mówcie. Okej, otwieramy. Cześć Pati, siema, co tam?
Hejo! A tak sobie tutaj wspominam, jak mieliśmy nocowanie, fajnie było.
Cześć, co robisz? Tak, tutaj mieliśmy nocowanie, tutaj wspólnie było ze Sebkiem, królową Pati, no było super. A tutaj sobie patrzysz na to wszystko.
Tak, sprzątam tutaj właśnie stół, chcę ogarnąć.
Aha, stół ogarniesz, okej, dobra, to ogarniaj, dobra, dobra, to tam sobie stój, tak elegancko, uwaga, czytamy.
Muszę tu posprzątać.
A czytam w myślach, czytamy w myślach, uwaga, czytamy jej w myślach. O czym myśli Patrycja? Czytamy. O, widziałem, widzę, widzę, widzę. Ona myśli, patrzcie, patrzcie, myśli o jedzeniu. Dobra, ona myśli. Okej, weźmy, teraz zamknę.
Dobra, tu już chyba tak ogarnięte, będę mogła wracać.
Bziu. Okej, dobra, wyłączyłem już. Dobra, e, o czym tutaj sobie ty myślisz? Dobra, e, ty, pa, Pati, jesteś może głodna?
Y, Tak, chciałabym sobie zjeść właśnie, wracam do domku, żeby sobie zjeść.
<laughs> A, jesteś głodna, rozumiem.
Tak, tak, chcę zjeść sobie. A co?
Dobra, to proszę bardzo, masz zupę.
Przyniosłeś mi zupę? A skąd ty wiedziałeś, że ja akurat chcę zjeść zupę?
No.
Jeszcze m- planowałam zupę akurat.
A nic, nic, znikąd, znikąd nie wiedziałem.
Wow, dzięki, ale sobie zjem z wielką przyjemnością.
<laughs> Proszę bardzo. Ej, to się udało. Czytam jej w myślach.
Niam, niam.
Czytam jej w myślach, lol. Dobra, e, no to idę za tobą, Pati. Idziemy do twojego domku, będzie super, nie? Dobra, uwaga, czytam.
Tak, tak, chodź, chodź.
Teraz czytamy jej w myślach, czytamy jej w myślach, patrzymy, o czym ona sobie czy tutaj marzy. O czym ona sobie myśli. U, co? O diamentach? Ona chce teraz diamenty. Dobra, weźmy sobie to, okej. E, dobra, ona sobie o diamentach. E, dobra, Pati, idziemy sobie do domku, tak, chodź, chodź do domku, idziemy.
Tak, tak.
Chodź, idziemy do domku.
Dobrze, czekałam, aż do mnie dojdziesz, okej?
Tak, tak, idziemy, idziemy do domku. Dobra, wiem, o czym ona myśli. Dobra, chodźmy teraz sobie do środka, fajnie. Wow, ale tutaj trzeba ci posprzątać. Fuj, ale masz syf, normalnie brud tutaj. Wow, ale dużo nieposprzątane.
No, no, po ostatniej imprezie trzeba tu posprzątać.
To ci pomogę, to ci pomogę wtedy, nie?
Tak, tak, tak.
To ci pomogę, tylko pierwsze ci dam coś takiego. Ej, Pati, chcesz, chcesz może diamenta?
Tak? To dla mnie?
To dla ciebie, proszę bardzo.
Niesamowite, O, jak miło, dziękuję, ale jak ty tak do mnie przyszedłeś, dajesz mi diament?
No proszę bardzo, miałem dla ciebie prezent.
Wow, to miło z twojej strony.
<laughs>
A, miałeś dla mnie prezent, bo, bo, bo ty wiesz, co dzisiaj jest za dzień, nie?
Tak. Yy, yy, jaki dzień, nie wiem.
No dzisiaj są imieniny, bo ja mam na imię Patrycja i dzisiaj są moje imieniny. No nie mów, że, że nie wiedziałeś.
Co? O, o, yy, nie wiedziałem.
Myślałam, że to ten diament dlatego. O.
Nie wiedziałem o tym. Yy, przepraszam, ale chyba się nie gniewasz, co? Chyba nie jesteś zdenerwowana.
No nie, nie gniewam się, okej, okej, spoko.
Okej, przepraszam, zapomniałem o tym, widzowie. Czekaj, przeczytajmy jej myśli.
Dobra, ja tu posprzątam.
Uwaga, czytam myśli, czytamy, czytamy myśli teraz jej. Patrzymy, może ona... O, o, ona się gniewa, jest wkurzona. A ona powiedziała, że się nie wkurza. Ona mówiła, że nie, jest wkurzona na maksa. <gasps> Ale się wkurzyła. Dobra, o, mam przegibane. Zapomniałem o tym w ogóle. Się wkurzyła i to ostro. Dobra, przestałem myśleć. Weźmy sobie teraz może, dajmy jakiś jej prezent. Przeczytamy jej zaraz w myślach, co ona chce jeszcze więcej. Ej, mam pomysł. Zrobimy jej pranka? <laughs> Czekaj, wezmę sobie tutaj, damy, czekaj. Albo kolce damy jej. Czekajcie. <laughs> To będzie dobre, uwaga. Damy jej kolce tutaj. Damy, czekaj, to zmienię. Tak, dajmy sobie. Okej, kolce, ona w to wpadnie. <laughs> Czekaj, to sobie zmieńmy. Dobra, pyk, pyk. Okej. Pati! Jestem na dworzu, chodź tutaj. Pati!
Dobra, a co, co jest grane, co jest grane? Co się stało? Czemu tutaj są kolce?
Oj!
Smile, co to za pomysły masz?
Przepraszam, przepraszam, to...
Usuwaj to natychmiast, wpadłam w to, no weź.
Przepraszam, nie chciałem. <laughs> Nie jesteś na mnie wkurzona?
Ale śmieszne. Nie, no nie jestem, no niech ci będzie. Dzisiaj mam dobry dzień.
Aha, nie jesteś na mnie wkurzona, czyli wszystko w porządku, tak?
Nie. Ta, świetnie wszystko. Weź już to usuń, bo chcę przejść do domu.
Okej, dobra, już usuwam, już usuwam wszystko, dobra, już fajnie postawiłem, dobra. Okej, Pati na mnie nie jest wkurzona, zobaczmy jej myśli, uwaga. Teraz y, patrzymy przez myśli jej, uwaga, gdzie ona tam stoi. Jest wkurzona, jest dalej zdenerwowana, patrzcie, ona mnie okłamała. Ona w myślach jest dalej wkurzona, zdenerwowana na to. Dobra, okej, weźmy to wtedy, pyk, teraz włączam. Dobra, y, no i Pati jest mega. Pati, dobra, ja się odwdzięczę. Co ty trzymasz, jedzonko? A ty jesz sobie elegancko, no dobra, dobra.
Tak, jem, bo tutaj sprzątam, no.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. No to możesz sobie, ja ci pomogę tu posprzątać, ale masz syf. Jak to pachnie w ogóle.
Pachnie, pachnie. Mega pachnie.
Ej, to nie jest, to nie jest posprzątane, nie? A, a ci pachnie normalnie, to, to jest dla ciebie normalny zapach taki do sprzątania.
Ta, świe- świetny po prostu. Ta, bardzo ładnie pachnie, no.
Dla ciebie tu ładnie pachnie, taki zapach?
Ta, mo- może być, no, no.
<coughs> Czekaj, czytam jej w myślach, uwaga, czytam jej w myślach teraz. Czy to dla niej ładnie? Nie, ona nie jest ładnie, a ona mówi, że ładnie, znowu okłamała. Czytam jej w myślach i wszystko wiem, ale to spryciula kłamie. Dobra, okej, weźmy.
Dobra, wyłączyłem. O, i teraz przestałem jej czytać. Dobra, ja zaraz się sobie pójdę, zaraz przyjdę, Pati, jak coś, nie?
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, okej, pa, pa. Ej, widzowie, przeczytałem jej myśli, przeczytałem jej wiele myśli, ale wy możecie teraz wbić na mój sklep. Słuchajcie, otworzyłem sklep i mam dla was koszulki, bluzy, nowe naklejki, nowe poduszki. Kto nie widział, to sprawdzajcie. smileslow kropka p l to jest mój sklep. Kto by chciał, to zapomniałem opowiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Do Pati wejdźmy do środka i przeczytamy jej kolejne myśli. Zobaczymy, o czym ona dalej myśli. To będzie ciekawe, nie? Bo będę cały czas jej czytał. Dobra, okej, weźmy to, posprzątajmy, to rozwalmy. Jak Pati? Przeczytajmy jej teraz myśli, uwaga. Czytamy jej myśli. Teraz Pati, wszystko w porządku?
Tak, tak, wszystko dobrze, tak, no.
O czym ona my- Co?
Mhm, mhm.
Ona myśli o telefonie? Ej, czekaj, ona myśli o telefonie. Ona chce do kogoś zadzwonić? Ale po co? Na co? Dobra, weźmy to już, odmieńmy się. Ej, e, Pati, wszystko w porządku? Co ty... <gasps> Co to jest? Ej!
Będę tutaj dzwonić, wiesz? Muszę oddzwonić, bo ktoś dzwonił złożyć mi życzenia na imieniny.
Co? A do kogo będziesz dzwonić?
No tam muszę oddzwonić, nie wiem co to był za numer, chyba Sebek dzwonił.
Sebek? Czy na pewno Sebek? Czy to nie jest ktoś inny?
Nie, to nie jest y, ktoś inny, to Sebek chyba. No nie wiem, zaraz się okaże.
Okej, no dobra, dobra, to ja ci nie będę przeszkadzał, teraz sobie pójdę. Ej, coś tutaj przeczytam jej myśli, ona mnie chyba okłamuje. Uwaga, czytamy jej myśli, zobaczymy, co się pojawi nad tym telefonem. Czytamy jej myśli teraz, czytamy, czytamy. <gasps> Serce? Co? O nie! Ej, to jest serduszko, patrzcie, nad jej głową serce. Ej, ona myśli o kimś innym. Eee, co jest? Serduszko? Ale przez telefon? O, czyżby ona miała innego chłopaka albo kolegę jakiegoś? Ona mnie okłamała. A weźmy teraz, weźmy to, ściągnijmy. Podejdźmy do niej. Ej, Pati, wszystko w porządku? Pati?
Y, wszystko dobrze, ale nikt nie odbiera niestety.
Nikt nie odbiera?
Więc, więc szkoda, ale no może oddzwoni.
Aha, ja coś innego tutaj, dobra. Mhm.
No co, co, co ty, coś innego?
Nic, nic, dobra, nieważne, wszystko widziałem. Dobra, zobaczymy sobie.
Dobra, zabieram ten telefon, następnym razem oddzwonię.
Okej, innym razem, dobra, dobra. No chodź, może odpoczniemy sobie na świeżym powietrzu, co? Tutaj możemy się położyć na leżaczkach elegancko, poopalamy się na słoneczku, patrzcie, jest piękne słoneczko, możemy się poopalać, a ja jej przeczytam w myślach, uwaga, czytam jej w myślach.
No możemy w sumie, no. Możemy, no.
Uuu, czytam, czytam. O czym ona sobie teraz myśli, popatrzmy. Ej, myśli, co? Ona będzie... Co jest? Ona, jej się zrobiło niedobrze. Ej, Pati, wszystko w porządku? Pati?
Yy, tak, tak. Do, dobrze, no. Dobrze mi.
Wszystko dobrze tobie jest? Tak?
Tak, tak.
Ale no nie wiem, czy... Na pewno wszystko w porządku? Serio?
Tak, wszystko dobrze jest na pewno.
Okej, dobra, no to ja już ci wszystko...
Wszystko, wszystko okej, no.
Dobra, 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 to czekaj, czekaj. Ja ci już tutaj dodam. Wszystko w porządku? Pati, tutaj masz w razie W kibel.
Co?
<laughs>
Ale co ty mi dałeś to?
Co? Co to za pomysł?
Masz tu... Masz tu zlew, czy, bo nie wiem, czy się dobrze czujesz, masz tu zlew, masz tu kibel, może ci pomogłem.
O, o dzięki, y, ale wszystko dobrze ze mną, naprawdę.
Tak, na pewno dobrze z tobą, bo widziałem, że źle.
Tak, tak.
Że źle. Ej, dobra, weźmy ją, zostawmy, ona chyba będzie żygać. Ej, to wszystko widziałem w myślach, czyli jej się zrobiło niedobrze na, na właśnie na, na tym, na, na, na podwórku, więc ja to przeczytałem w myślach i jej się zrobiło niedobrze. Dobra, weźmy coś innego jeszcze przeczytajmy, o czym ona dalej może myśleć. Dobra, ona, ona o tym nie wie, że ja myślę, że ja, ja przeglądam jej myśli. Dobra, idziemy dalej sobie. O, coś tam patrzy w książki, przeczytajmy jej kolejne myśli. Uwaga, czytamy, czytamy w myślach, czytamy. Co ona tam robi? O, widzę, widzę, widzę. Jest senna. Ej, ona chce spać, patrzcie. Ona jest spać. E, Patrycja, wszystko w porządku? Co?
Tak, jest dobrze, w porządeczku, wszystko gra, jeszcze tutaj trzeba u- poukładać i moje meble tutaj przywrócić, tak, tak.
Aha, okej, dobra, dobra, okej. Czyli wszystko jest okej, rozumiem, dobra.
Tak, tak. Jasne, wszystko, wszystko dobrze, no.
A nie chciałabyś może tego? Co?
Uuu, łóżko, jakie fajne, dzięki.
Nie chciałabyś tego?
<laughs> Fa- Fajne łóżeczko ci powiem, fajne.
Co? A może chcesz spać? Patrz, położyła się. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie chcę spać, wszystko ze mną dobrze, ja się wyspałam dzisiaj.
No jak? Ja wiem, że chcesz. Połóż się śmiało sobie, zaśnij poważnie.
No nie, nie, mi się nie chce spać. Serio mam się położyć?
No, możesz. Patrz, przecież ja wiem, że ona chce.
No dobra, to skoro już mi, jak mi już dałeś, no to czekaj, ja się tutaj położę.
Ja, ja wiem, że ona chce spać. Tak, możesz się położyć.
Dziękuję.
O, elegancko. I jak wszystko w porządku, czy mm, zasypiasz, co?
No dobrze jest, dobrze.
O, zasypia sobie. <laughs> Przeczytałem jej w myślach, że jest śpiąca.
O.
I zrobiła się śpiąca. <laughs> Ona sobie śpi fajnie. Oj, zasnęła, bo wiedziałem o tym, że przeczytałem jej w myślach. Dobra, ej, mam teraz pomysł. Zaprosimy ją do mojego domu i w moim domu przeczytamy jej myśli. To będzie dobre. I ją troszeczkę wkurzymy. Dobra, Pati, Pati, wstawaj! O, wstałaś, dobra.
No ja już wstałam, tak.
Okej, chodź do mojego domu, chodź do mojego domu, przejdziemy się do mojego domu, coś ci pokażę, będzie fajnie. Chodź.
Dobrze, skoro zapraszasz, to idziemy.
Chodź tędy się przejdziemy. E, Pati, idź przodem, proszę bardzo, możesz iść przodem sobie elegancko do mojego domku. Tak, tak, idź, idź, dobra. A ja jej teraz przeczytam w myślach, uwaga. Zaprosiłem ją do domu, czytamy w myślach. Co ona tam sobie myśli, uwaga, czytamy jej. Ona jest wkurzona, ona nie chce iść do mojego domu. Co znowu mi okłamała? Ona nie chce, ona jest wkurzona, że idzie do mnie. Że ją wyciągnąłem, poznałem jej prawdziwe myśli. Teraz wiem, o czym ona myśli o mnie. No, okej, znikamy to. Dobra, no to sobie chodź, chodź, Pati, chodź tu, chodź, chodź. Cie, a, a cieszysz się, że idziesz do mnie?
No.
Cieszysz się?
Bardzo się cieszę, bardzo.
O, ona się cieszy. Aha, na pewno. Ehem, no dobra, no to chodź, chodź do góry. Chodź tutaj, możesz sobie wejść. Możesz, o, możesz sobie usiąść tutaj przed moim laptopem, ja tylko...
O, chętnie sobie posiedzę, no jasne.
Okej, ja sobie tylko coś zobaczę. Czekaj, przeczytam jej w myślach teraz, o czym ona myśli. Okej, czytamy, czytamy, czytamy. O czym ona myśli? Co? T N T? Ona chce wy... O nie, ona chce wysadzić mi ten.
E, moje biurko. Ona myśli o T N T, zobaczcie. Dobra, weźmy teraz, wyłączmy. Ej, Pati, yy, czy wszystko w porządku jest? Nie chcesz...
Tak, sobie patrzę, co tutaj grzebiesz na tym laptopie.
Nie chcesz mi nic zrobić, co?
Nie, ja nie chcę ci nic zrobić. Gdzie tam? Nie, nie.
Na pewno?
Na pewno.
Aha. Okej, dobra, dobra. Ona myślała o T N T, ona chyba mi chce dom wysadzić. E, dobra, chodź, chodź, Pati. Idziemy się wykąpać może? Może chcesz w moim pięknym basenie?
A ta woda czysta jest?
Tak, ta woda czysta jest, śmiało, wskakuj, dawaj, Pati. Dawaj, Pati, tak, wskakuj razem.
Można? Na pewno?
No, na pewno, na pewno. Wsiu, wskakujemy, jest super.
No dobra.
Jak podoba ci się, Pati?
No świetnie jest.
Wszystko jest dobrze? Czytamy jej w myślach, uwaga.
Super, super, super po prostu.
Czytamy, czytamy. Super jest? I czy podoba ci się pod, bo tutaj moja woda, tak?
Tak.
Mój basen. Nie podoba...
Tak, bardzo fajnie.
Ej, nie podoba jej się. Nie podoba jej się, no. Ona chce żygać, czyli nie lubi. A, wyłączamy to. Okej, wyłączyłem. Ej, Pati, na pewno wszystko ci pasuje w tym, w tej wodzie?
A mogę już wyjść w sumie, bo już się napływałam. Tak, fajna woda jest, czyściutka, fajnie się schłodziłam od słoneczka, więc mm, elegancko.
Okej, dobra, dobra, to chodź. No to możesz wyjść, to wyjdź śmiało, okej, dobra.
Mogę już.
No to możesz tędy, chodź wtedy tutaj możesz, możemy sobie przejść. Dobra, wiesz co, ja może ciebie pożegnam. Ona, ale ona mnie wkurzyła, poznałem jej prawdziwe myśli. Chodź, Pati, chodź. Może wiesz co, weź sobie lepiej pójdź. <laughs> Tak, tak, lepiej będzie, bo zaraz jeszcze mi wysadzi dom.
Mam już iść? Dobra.
Dobra, chodź, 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 możesz sobie wyjść. Okej, to papa, Pati, na razie, trzymaj się.
Pa, do zobaczenia.
Okej, papa, papa. Czytam, czytamy myśli, czytamy myśli, uwaga, czytamy. Co ona będzie? Uwaga, przeczytamy jej myśli. Co ona ma? I zatrzyma się. Serduszko? Biegnie ser... <gasps> Ona se pobiega ze sercem do kogoś! O nie, ale ona mnie wkurza. Przeczytałem jej prawdziwe myśli, ona myślała o jakimś serduszku, telefonie, ona myśli o kimś innym, a nie o mnie. Ale się wkurzyłem, aż... Oj, rozwaliłem sobie schodki. <laughs> Dobra, poznałem prawdziwe myśli mojej dziewczyny, a wy możecie poznać moje myśli, wbijając na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski na rękę, dlatego że moje myśli wymyśliły fajne loga na grafikę właśnie na moje koszulki, bluzy, opaski. Wpadajcie, smileslow kropka p l to jest mój sklep. Możecie też zobaczyć mojego Instagrama, Facebooka. Widzimy się jutro, odcinki są codziennie. No i co, podobało wam się, widzowie? Napiszcie w komentarzu, czy taki odcinek był fajny. No i bądźcie też jutro.